No dzień dobry. Dzisiaj już z domu od siebie gadanko na śniadanko. Dzisiaj pożywny wtorek. Jest Światowy Dzień Normalizacji. I o ile normalizacja taka jak to, że większość telefonów ma dokładnie tą samą końcówkę wejście do ładowarki, dla mnie jest bardzo dobre, fajne i okej, bo wszyscy możemy z tego korzystać. Gdziekolwiek nie pójdę, ktoś może mi pożyczyć ładowarkę, jest okej. Ale taka normalizacja, jak tworzenie zakresów referencyjnych w badaniach, w badaniach krwi, nie wiem, czy wiecie, jak powstają. Bierzemy średnio sto przeciętnie zdrowych osób i tworzymy normy. I jak myślicie, te normy dwadzieścia lat temu, jakie były? No właśnie, dzisiejsze zakresy referencyjne dla mnie są niewystarczające. Warto sięgać do tych norm, które były zdecydowanie wcześniej, mając oczywiście na uwadze to, że wiedza medyczna jednak poszła do przodu. Ale jak się posiłkujemy badaniami naukowymi, jest dobrze. Lecimy w zdrowiu do setki.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Dzisiaj widzimy się w Toruniu. Jeśli ktoś jeszcze nie ma biletu, jeśli jesteś w okolicy Torunia, masz ze sobą wyniki badań krwi do przeanalizowania, potrzebujesz mieć ułożoną suplementację, wpadaj na spotkanie odrodzonych. Link zdaje się, że jeszcze, jeszcze jest aktywny, a jeśli nie, to i tak przyjdź. Będzie można zapłacić na miejscu, nie gotówką, ale, ale też będzie można kliknąć. Po prostu przyjdź i bądź z nami. To tyle dzisiaj Toruń. Jutro Poznań. Nie ma już miejsc na pewno, ale jutro już będzie wiadomo, jaki, jaki jest link na listopad i warto być czujnym, bo ostatnio w tydzień rozeszły się miejsca w Poznaniu, a będzie znowu o czym mówić. Będzie znów mocno warsztatowo, tak jak jutro. Więc tymczasem mm, tyle z moich ogłoszeń. Z drugiej strony pożywny wtorek. Schroniska górskie. No przecież nie można być w podróży na keto, bo się nie da. Trzeba jeść to, co tam jest. <laughs> Nie. Można być na keto w podróży i można jeść to, co tam jest. Podam taki przykład. Schronisko górskie, ale na Szrenicy jest bardzo podobnie. Schronisko górskie pod Łabskim Szczytem. Byłam tam trzy dni. Nie wzięłam ze sobą zupełnie celowo nic do jedzenia, dlatego że wiedziałam, co tam jest.
I otóż na śniadanie można sobie wybrać jajecznicę z dwóch, trzech, czterech jaj. Dodatkowo można wybrać tą jajecznicę z boczkiem lub bez. No więc nie trzeba bułki do tego brać, prawda? Można wybrać zupę gulaszową. Zupa gulaszowa, mocno dużo mięsa, naprawdę jest się czym najeść, nie potrzeba drugiego dania. Owszem, na drugi ach jeszcze kapuśniak, też mocno gęsty, mięsny, jest się czym najeść. Zupa borowikowa też jest z mięsem, jest się czym najeść. Na drugie danie tu dużo, dużego wyboru, chociaż ta zupa to była dla mnie tak naprawdę drugie danie, bo było naprawdę gęsto. Ale jeśli bierzemy pod uwagę drugie danie, no kotlet schabowy u mnie odpada, mm, pierogi wszystkie u mnie odpadają, ale jeśli ja się najem rano porządnie jajecznicy z czterech jaj na boczku, to mnie trzyma cały dzień. Potem wystarczy, że zjem sobie dwie kiełbasy z grilla i w zupełności mi to wystarcza. Jeszcze bigos. Bigos bardzo smaczny. No, na hali Szrenickiej nie odważyłabym się bigosu kupić. Może dlatego, że mam uraz. Kiedyś tam kupiłam i bardzo źle się czułam po tym bigosie, ale tutaj pod Łabskim Szczytem jak najbardziej dobry. Do tego herbata korzenna. Nie dlatego, że polecam, tylko dlatego, że lubię. <laughs> I, i co? No wyjątkowo kawę tam piłam. Ale od czasu do czasu zdarza mi się. I, i takie jest keto. Więc da się, naprawdę da się być w podróży na stylu niskowęglowodanowym, nie jedząc śmieci po drodze gdzieś tam jakichś dziwnych przekąsek. Więc jeśli uważasz, że w podróży nie da się być na keto, ale z drugiej strony, jeśli idziemy gdziekolwiek do jakiegoś hotelu, mamy konferencję, nocujemy w hotelu, idziemy na śniadanie. Nie dalej jak dwa tygodnie temu miałam taką sytuację, gdzie, gdzie poszłam na śniadanie i nawet nie był szwedzki stół, tylko do stolika było pytanie, czy, czy jajecznica, czy parówki. Ja wybrałam jajecznicę, można było też wybrać parówki. Oprócz tego dostałam deskę z wędlina, twarożek, żółty ser, ogórek, pomidor. Ja nie musiałam sięgać po bułkę. Byłam w zupełności najedzona tym wszystkim, co było mi podane, a było podane aż z naddatkiem. Więc naprawdę nie ma powodu do stresu, że nie można być w stylu niskowęglowodanowym gdziekolwiek w podróży. I taka mała uwaga. Zauważyłam sama po sobie.
Warto, jeśli jest jajecznica z bułką, powiedzieć, że tej bułki nie chcę. Dlaczego? Dlatego, że pierwszego poranka zapomniałam powiedzieć, że bułki nie chcę i tą bułkę dostałam i tak sobie skubnęłam. Tyle lat bułek nie jadłam i skubnęłam sobie tą bułkę, raz drugi, pół bułki zeszło, no i potem się źle czułam. Dlaczego? Nie dlatego, że jestem w stylu niskowęglowodanowym i się człowiek każdy będzie czuł źle po bułce, ale ja wiem, że mam celiakię, więc, więc czułam się fatalnie po tej zjedzeniu pół bułki. Stwierdziłam, że a, pół bułki troszeczkę, to mi nie zaszkodzi, a jednak. Więc wnioski bardzo ciekawe. Podłabski Szczyt, zapraszam, albo nie, nie zapraszam, bo jak wszyscy tam pójdziecie, to już nie będzie tak klimatycznie. Ale jest to miejsce przeurocze, z cudownymi ludźmi w obsłudze. Także, no tak, no zapraszam w to miejsce. Jest przeurocze. Więc tymczasem widzimy się dzisiaj w Toruniu, jutro w Poznaniu, a mm, jutro rano Holistyczna Środa. Dobrze, że jesteś. I bądź najlepiej, jak potrafisz. Pa!